Pierwsze nagranie pochodzi od użytkownika Instagrama Gabriel and Cournois. Mężczyzna twierdzi, że przeprowadził się do nowego domu wraz ze swoją dziewczyną Tatianą. Mieszkanie położone jest gdzieś w Edmonton w Kanadzie. Podczas imprezy powitalnej jeden z sąsiadów poinformował parę, że poprzedni właściciele słyszeli głosy małego dziecka płaczącego i biegającego nocą po domu. Jednak nie wiedzieli, że pewnej nocy, kiedy Tatiana będzie sama w domu, usłyszy coś dziwnego.
So, Gabe, I'm watching, just watching my stupid T V show. And I heard like some kind of sobbing or like I can hear right now crying. I thought it was the neighbors, but it's been going on for like about, I don't know, like five, ten minutes. I, I can barely walk. Um, it's coming from downstairs. Not, not gonna go. It sounds like it's coming from our room, Gabe. I just having. Please, Gabe. I don't know what to do. Please come home.
Gdy kobieta ogląda coś na laptopie, zaczyna słyszeć dźwięki płaczu i jęku dorosłego mężczyzny, a po zejściu na dół zdaje sobie sprawę, że te przerażające dźwięki dochodzą z salonu. Szybko wbiega po schodach i zamyka się w pokoju, nie mając odwagi z niego wyjść. Postanawia zadzwonić do Gabriela, informując go, że w ich domu może być intruz. Na szczęście mężczyzna był blisko i przybył do domu w ciągu kilku minut. Po przeszukaniu posesji nie znaleźli śladów włamania ani nikogo wewnątrz domu. Więc czy rzeczywiście ich sąsiad miał rację, czy to po prostu fake dla zdobycia rozgłosu?
Następny film pochodzi od użytkownika TikToka Foul Mitten. Od kilku dni coś wkrada się na posesję Casey'ego i kradnie jego kury. Pewnej nocy zauważył ślady i postanowił za nimi podążać. A to, co zarejestrował, mrozi krew w żyłach.
Well, it's about one A M and once again the, uh, the door's open and something got a couple of chickens. We do have tracks. Uh, can't tell what they are in this fluffy snow, but we're gonna jump on the snowmobiles, follow them. They do go off out into the farm field, so, uh, hopefully we can catch whatever this is.
Let's go get 'em.
You wanna go get 'em, boy?
Let's go get 'em.
Come on. All right, well, we made it about a quarter mile back into the federal land here. Uh, the track seemed to stop right here. We're thinking, I don't know, but where do you think it's at? This is weird.
Might turn.
I never even seen tracks like this before.
They can turn around?
I don't know. Is it up there? Wow, this is really weird. Well, we managed to track it to this tree. Uh, I don't know where it went from here, but honestly, it looks like it went up. Jesus. Where could it be? What the hell is it? You hear that? Jesus Christ. Let's go back and get a gun. Fucked it. Start it. Come on. Let's go. Dylan, get it started.
It's not starting.
Mężczyźni udają się do lasu i nagrywają przerażające dźwięki. Jednak następnej nocy kury znów znikają. Casey po raz kolejny postanawia podążać śladami do pobliskiego lasu.
You go ahead. Follow you.
Po raz kolejny słyszą dziwne dźwięki, jednak to, co nagrali kilka tygodni później, przeraziło ich.
All right, let's go get this done. Ugh. Shouldn't be much further up here. Another hundred yards those traps are. Stop, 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 stop. Dylan, stop. What the hell is that? See it? That's not where those traps are. Jesus Christ, what the fuck is that? Shine over, over here, Dill. God, they're everywhere. There's something going on. There's something. That ain't natural. I don't know. I don't hear it anymore. Oh shit, Dill. Right there, bud. Something in there. There's more than one. They're watching us. Hey! They're nowhere near the traps. Oh, Jesus. Come on. What are you? Don't shoot, Dylan, until we know what it is. Good Lord. Think we can get closer?
We need, maybe we just need to step out of here. Jesus Christ. We're, yeah, I, th-, I think we're gonna get out of here. <laughs> No, we're not prepared for this yet. We need more people.
Obok jednego z drzew możemy zobaczyć jakąś humanoidalną postać ze świecącymi oczami. Wiele osób w komentarzach sugeruje, że za ten incydent z kurami może być odpowiedzialny Rake, który czaił się w lesie na mężczyzn. A ty co o tym nagraniu myślisz? Daj znać w komentarzu. Kolejne nagranie pochodzi również z TikToka od użytkownika MattHall trzydzieści sześć. Doświadczył on dość dziwnych zjawisk w lesie podczas gry w Randonautica. Po powrocie do domu postanowił pobawić się tabliczką Ouija.
Our fingers are barely on it. It literally just spelled out car.
I'm not doing this anymore.
It is literally like four A M And I just got woken up by the loudest, like, crashing noise in my other room. Dude, what? What the fuck? My chair, my paintings, what the fuck? My keyboard? What? Okay, no. I was just chilling and this light just knocked over, just randomly. Are you still here? Do something if you're still here. Um, <laughs> get out of my house, please. You are, you are not welcome here. Get out of my house. Get out.
Kolejnego dnia zarejestrował coś, co go przeraziło.
I swear to God, I just saw someone sitting in this chair, and now it's rocking a little bit. Hello? Is anybody here? Oh my God. What do you want?
Przedmioty w pokoju same się poruszają, następnie drzwi się zamykają. Kilka sekund później możemy usłyszeć kroki dochodzące znikąd. Także czy dom tego chłopaka rzeczywiście jest nawiedzony? Czy da się to wszystko jakoś wyjaśnić? Ostateczną opinię pozostawiam tobie.
Przedostatnie nagranie pochodzi z Twittera. Zostało opublikowane przez użytkowniczkę Daniela Garro. Poinformowała nas, że jej rodzice mają firmę zajmującą się sprzedażą kamer bezpieczeństwa w Kostaryce. Jeden z pracowników firmy zauważył coś dziwnego na jednej z kamer. Poinformował, że kamera nie miała żadnych zakłóceń czy też glitchy. Oto co zobaczył. Możemy zobaczyć kobietę pojawiającą się znikąd. Spaceruje ona przez posesję, gdy nagle rozpływa się w powietrzu. Możemy ją wyraźnie zobaczyć. I najprawdopodobniej nie jest to spowodowane słabą kompresją kamery. Więc czy rzeczywiście udało im się nagrać zjawę? Ostatnie nagranie na dziś pochodzi od użytkownika TikToka Ciel del Bell. Mężczyzna postanowił przejrzeć stare pudła i odnalazł starą, przerażającą lalkę. Postanowił ją umieścić na półce z książkami i od tego momentu w jego domu zaczęły dziać się dziwne rzeczy.
I'm just going through some Halloween stuff and look who I found. This creepy ass Gwendolyn doll. Uh, she's jumping. All right, so I'm thinking creepy doll is gonna go with the creepy books, right? That seems like the best place. Stop! Remy! Remy! Hey, stop! Stop messing with the lights! Elijah! Hey, what, what are you guys doing?
Sceptycznie nastawiony mężczyzna stwierdził, że mruganie lamp było spowodowane awarią elektryczności w jego domu. Jednak innej nocy postanowił pokazać swoje dekoracje na Halloween, gdy nagrał coś straszniejszego.
Well, I came out here to uh, try to show off these decorations, but the storm and wind pretty much blew down most of them, but that's fine. But while I'm out here, this is my attic right now. So, yeah. I don't want to go up there. I gotta go up there. Fuck. Okay. I'll check this. Well, I already replaced light bulbs a couple days ago, so fuck it, right? Just do it again.
All right. Okay. All right. There. Okay. There. Good. What are you doing here?
Po zobaczeniu, że światło po raz kolejny gaśnie, postanowił wymienić żarówkę. Jednak to nie koniec jego przygody z lalką.
Right? Uh, so like I, I think I just need to, you know, put her back. Do I just get rid of her? But I, it's
Gdy woda z kranu zaczyna sama lecieć, mężczyzna odwraca się, aby ją wyłączyć. Gdy nagle kieliszek z winem pęka, ten odrzuca lalkę na ziemię, tak jakby ta go poparzyła. Następnie postanawia spalić lalkę, aby nie mieć z nią więcej do czynienia.